Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło gościć Was na kanale Flavour Design. W dzisiejszym materiale przygotowałem kilka pokrowców do Samsunga Galaxy S23 dla osób, które poszukują nieco większego stopnia ochrony, ale nie chcą też pokrowca bardzo nabudowanego, składającego się z kilku części, zamykanego z góry, z dołu, z lewej, z prawej. Nie, porozmawiamy sobie raczej o pokrowcach stosunkowo prostych, zwartych. Kilka z nich nawet będzie można uznać za eleganckie, jak śmiało, a jednocześnie gwarantujących bardzo solidny stopień ochrony urządzenia. Pokrowce, które Wam zademonstruję, będą dedykowane do Samsunga Galaxy S23, natomiast w naszej ofercie znajdziecie odpowiedniki oczywiście do wersji Plus i Ultra. Zaczynajmy. Na pierwszy ogień mam dla Was pokrowce od firmy Spigen, a mianowicie Tough Armor. Pokrowce Tough Armor występujące w kilku wersjach kolorystycznych, zielonej, grafitowej, czarnej. Producent określa to jako Abyss Green, Black i Gunmetal. Pokrowce poza wariantami kolorystycznymi wykonane są dokładnie w ten sam sposób. Proponuję, żebyśmy przyjrzeli się może wersji Gunmetal i poopowiadali sobie chwilkę o tym, czym jest Tough Armor od Spigena. Tough nie bez powodu, to jest twardziel wśród pokrowców zdecydowanie. Mamy tutaj konstrukcję składającą się z poliwęglanowej ramki, która okala z zewnątrz korpus pokrowca, a sama ta warstwa, ta część właściwa, jakby to określę, również posiada łączenia materiałów. Jeżeli przyjrzycie się, tutaj jest kilka różnych wariantów termoplastycznego poliuretanu połączonego warstwami dla dodatkowej ochrony, dla jeszcze lepszego rozpraszania ewentualnych sił, które mogą uderzyć w nasze urządzenie. Zerknijmy, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko pasuje. Najpierw umieszczamy telefon w poliuretanowym korpusie, następnie zakładamy poliwęglanową ramkę, która nadaje całości sztywność, spina wszystko razem, co sprawia, że krawędzie przestają nam się nagle odginać. To wszystko bardzo ściśle przylega do samego telefonu, a tym samym nie dopuści do środka pyłu, kurzu, piachu, jakichkolwiek zabrudzeń, które mogłyby niekorzystnie wpływać na walory ochronne takiego pokrowca. Całość moim zdaniem korzystnie wręcz wpływa na ergonomię i wygodę użytkowania telefonu. Ze względu na to, że nie dodaje nam to bardzo dużo objętości, nie dodaje za wiele wagi, czuć, że urządzenie odrobinkę utyło, jasne. Natomiast ta różnica jest naprawdę minimalna. A ogromnym plusem jest to, że zdecydowanie lepiej leży w dłoni, wygodniej się go trzyma, pewniej się go trzyma.
Mamy dostęp, rzecz jasna, do złącza USB. Świetnie przeniesione są wycięcia na obiektywy, lampę doświetlającą oraz przyciski funkcyjne. Ciekawostką jest tylko włącznik, który zamiast być wypukłym, staje się nagle wklęsły, ale ta karbowana tutaj faktura sprawia, że świetnie wyczujemy go pod kciukiem. Plus i minus również działają doskonale. Etui jest eleganckie, zwarte. Może być absolutnie właściwie skierowane do każdego. Nie ma tutaj moim zdaniem ściśle określonej grupy docelowej. Etui w zasadzie może spodobać się każdemu. Dodatkową cechą, którą należy podkreślić i która jest bardzo istotna w przypadku tego etui, to kickstand, stopka, którą możemy wypiąć w tym miejscu i dzięki której postawimy telefon przed sobą, aby wygodnie grać bądź oglądać wideo. Stopka składa się na płasko, dzięki czemu będziemy mieli pewność, że nie zaczepimy przypadkowo o nią, wyciągając telefon z kieszeni, torby, plecaka, co mogłoby skutkować wyrwaniem nam przypadkowym telefonu z ręku i upuszczeniem go. Nie, ta powierzchnia jest gładka, nic złego się nie wydarzy. Przejdźmy dalej. Następnym, co przygotował dla nas Spigen, jest Slim Armor. Etui bardzo, bardzo podobne do swojego poprzednika, natomiast jak już łatwo się domyślić, ze względu na to Slim ukryte w nazwie, jest to etui nieco lżejsze, cieńsze, z racji tego oczywiście nieco niższych tych walorach ochronnych, natomiast w dalszym ciągu bardzo, bardzo odporne, doskonale chroniące nam telefon. Występuje ono w dwóch wersjach kolorystycznych, Metal Slate i Black. Metal Slate to jest taka lekko grafitowa, lekko wpadająca w błękit szarość. Black jest oczywiście absolutnie czarny, matowy, bardzo elegancki, bardzo przyjemny. Przyjrzyjmy się może w związku z tym tej właśnie wersji. Rozłóżmy to na części. Mamy podobny patent co poprzednio, czyli również poliwęglanową ramkę, poliwęglanowy korpus, który będziemy zakładać na zewnątrz tego pokrowca oraz tą część, w której umieszczamy sam telefon, część wykonaną z termoplastycznego poliuretanu, część, która łączy dodatkowo jeszcze warstwy materiału, tak aby podobnie jak w poprzedniku skutecznie rozprowadzać siły uderzenia, które mogą napotkać nasz telefon. Zobaczmy, jak pasuje ten wariant pokrowca Spigen. Wszystko doskonale się ze sobą spina. Elementy świetnie się łączą. W zasadzie po Zmontowaniu w całość pokrowca nie widać wyraźnie, że są to dwa osobne elementy. Całość schodzi się równiutko, można by pomyśleć, że jest to po prostu jeden duży korpus, który właśnie tak został zaprojektowany. Nic tutaj nie odchodzi, nic nie odstaje. Spasowanie jest na najwyższym poziomie. Bardzo przyjemne wrażenie robi fakt, że część powierzchni jest gładka, zmatowiona, ale jednak gładka. Część posiada fakturę, takie delikatne tutaj karbowanie. To samo pojawia się też na bokach urządzenia. To oczywiście ma też dodatkową funkcję, poprawia nam to chwyt samego telefonu, dzięki czemu on lepiej leży w dłoni, przyjemnie się układa. Inaczej niż w wersji Tough są przeniesione przyciski, tutaj już jest to nieco bardziej ortodoksyjnie, po prostu są powielone w zasadzie jeden do jednego, tylko nadany jest im nieco inny kształt, ale są to wypukłe przyciski w dokładnie tych samych miejscach. Rozróżnienie plusa i minusa z włącznikiem, włącznik jest również karbowany. Aparaty schowane pod delikatnym rantem nie powinny porysować się podczas odkładania telefonu na biurko. Taka sama sytuacja jest w przypadku ekranu, również delikatnie podniesiony rant wokół tafli ekranu. Etui ma naprawdę przyzwoite nabudowanie materiału wokół całego telefonu. Powinno przyjąć niejedno uderzenie. Zresztą oba te pokrowce, jak zapewnia producent, przeszły certyfikację wojskową, jeżeli chodzi o spełnienie norm w standardzie 810G, jeżeli chodzi o upadek, jeśli dobrze pamiętam, ze 120 cm. Także takie uderzenie o twardą powierzchnię powinno przyjąć na siebie etui i zagwarantować trwałość i bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o sam telefon. A teraz zerknijmy, co mamy dalej. Następnym, co dla Was przygotowałem, jest etui Optik Armor, również marki Spigen. Zerknijmy. Dwa warianty kolorystyczne, czarny i zielony, opisywany przez producenta jako Abyss Green. Jest to taka głęboka, ciemna zieleń z metalicznym elementem na osłonie aparatu. I właśnie, osłona aparatu, czyli Optik Armor, to kryje się za tą nazwą. Przyjrzyjmy się, jak to działa. Samo etui nie jest już tak nabudowane jak dwa poprzednie, które pokazywałem. Ono nie łączy się w podobny sposób. Rzeczywiście jest tutaj również demontowalna ramka, którą mamy w tym miejscu właśnie wokół aparatu. Natomiast trzeba pamiętać, że no tego tutaj już materiału jest stosunkowo niewiele. Tak naprawdę demontaż jej jest w 100% zbędny. Ja to zdejmuję tylko po to, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Natomiast należy pamiętać, że ona nie pełni właściwie żadnej dodatkowej funkcji, jeżeli chodzi o nadawanie trwałości w przypadku tego pokrowca. Ona po prostu ma skrywać tą oto osłonę, która może zamknąć aparat i zabezpieczyć go w ten sposób przed jakimiś niepożądanymi skutkami potencjalnego upadku w tą stronę, czy po prostu uderzenia bezpośrednio, czy zarysowania. Zerknijmy teraz i spójrzmy, jak to wszystko pasuje, jak to wygląda po założeniu na telefon. Etui ładnie zasysa nam wręcz telefon do środka. Mamy taki efekt, kiedy wpinamy telefon, że od pewnego momentu on w zasadzie sam wskakuje nam do środka. To gwarantuje po prostu spasowanie oraz bardzo fajny poziom elastyczności pomiędzy sztywnością w tych pokrowcach i w tych materiałach użytych. Tutaj mamy oczywiście dookoła termoplastyczny poliuretan, ramka jest poliwęglanowa, to wszystko są tworzywa pokryte metaliczną warstwą metalicznej farby, natomiast nie jest to metal, jest to tworzywo w 100%, zarówno jeden, jak i drugi element. Chodzi bardzo płynnie ta osłona, to jest na plus zdecydowanie i zatrzaskuje się w obu pozycjach. Słychać takie kliknięcie tu i tu. To dosyć ważne, bo dzięki temu oczywiście mamy pewność, że przypadkowo też ta osłona nie otworzy się i stanie się niefunkcjonalna. Jeżeli chodzi o natomiast walory takie czysto ochronne, tutaj nie możemy mówić o tym samym stopniu ochrony, co w przypadku chociażby Tough Armor. Widzicie, że tego po prostu jest zdecydowanie mniej, tego pokrowca jest mniej, tego materiału jest mniej, co nie znaczy, że on nie będzie spełniał również w sposób doskonały swojej funkcji. Nie przyjmie aż tak dużego uderzenia, nie przyjmie aż tak dużej siły na siebie, natomiast z całą pewnością uchroni nie jeden raz wasz telefon przed pęknięciem, przed uszkodzeniem, przed porysowaniem na pewno. Etui o bardzo ciekawej funkcjonalności, jeżeli chodzi o zamykany ekran, to moim zdaniem jest ciekawa cecha i warta przemyślenia, ponieważ to jeden z najbardziej narażonych elementów telefonu. Oczywiście możemy go zabezpieczać na wiele różnych sposobów, są szkła, są nakładki, natomiast to jest całkiem praktyczne. Wiadomo, wymaga od nas dodatkowego ruchu, kiedy chcemy wykonać zdjęcie, natomiast nie jest to, wydaje mi się, bardzo uciążliwe, a załatwia sprawę ochrony aparatu. Poza tym dostęp do złącza ładowania jest nienaganny, przyciski przeniesione w bardzo porządny sposób.
W tym przypadku 1 do 1 mamy dokładnie w tym samym miejscu podobnego kształtu i wielkości przyciski. Bardzo lekko się wciskają, to ogromny plus. W zasadzie nie czuć dużej różnicy pomiędzy gołymi przyciskami a tymi pokrytymi właśnie warstwą tutaj poliuretanu. Efekt jest bardzo, bardzo podobny, jeżeli chodzi o wciskanie. Tak, nie czuć, naprawdę nie czuć dużej różnicy. Dlatego jeżeli szukacie czegoś tego typu, czegoś całkiem schludnego, całkiem eleganckiego, z ciekawą fakturą, też taką trochę nawiązującą do skóry chyba, moim zdaniem, to warto przemyśleć, warto dać szansę Spigen Optik Armor. Link oczywiście znajdziecie w opisie. A gdybyście chcieli jednak coś prostszego, coś bez dodatkowej żadnej funkcjonalności w postaci pokrywy aparatu, ale wykonanego nieco podobnie, to mam dla Was Rugged Armor. Etui już absolutnie jednoczęściowe, wykonane w całości z poliuretanu. Natomiast etui bardzo, bardzo solidne, dodatkowo nabudowane na rogach, więc ten poziom zabezpieczenia w przypadku uderzeń na skutek upadku będzie całkiem, całkiem na wysokim poziomie. Zobaczmy, jak prezentuje się na telefonie. Super, telefon wskakuje do środka. Nie trzeba użyć bardzo dużo siły, natomiast też nie jest tak, że nie trzeba tej siły użyć w ogóle i pamiętajcie, że to bardzo dobrze, ponieważ jeżeli etui jest luźne, to absolutnie nie spełnia w 100% swojego zadania. Jeżeli chodzi o to, co ja lubię w wersji Rugged Armor, to bardzo podoba mi się to wykończenie brzegów pokrowca, ukośne linie, takie karbowanie, które skutkuje tym właśnie, co bardzo cenię sobie w tego typu pokrowcach, czyli to bardzo poprawia chwyt. Ciekawe łączenie faktur, dół imitujący karbon, góra chropowata nieco, troszkę przypominająca swoją nieregularną fakturą skórę. Dostęp do złącza ładowania, dostęp do obiektywów i całość bardzo, bardzo schludna, bardzo prosta, ale mająca swój charakter. Kilka różnych faktur sprawia całkiem przyjemne wrażenie. Podejrzewam, że nie każdemu może to się podobać. Może ktoś wolałby, żeby jednak na przykład zdecydować się tylko na jedną formę zdobienia, wykorzystać tylko na przykład tą chropowatość, darować sobie pseudokarbon. Inni woleliby, żeby na przykład wszystko było ryflowane w ten sposób ukośnie. Moim zdaniem jest to nawet ciekawe, a nie przesadzone z całą pewnością, ponieważ wszystkie te powierzchnie są czarne, raczej matowe, poza delikatnym połyskiem tutaj na tym elemencie imitującym karbon.
Więc całość jest całkiem dyskretna, całkiem, całkiem schludna. A gdybyście właśnie jednak chcieli coś jeszcze delikatniejszego z jednej strony, a z drugiej też nieco bardziej stonowanego, jeżeli chodzi o stylistykę, to mam dla Was etui Core Armor. Etui również marki Spigen. Etui bardzo podobne do poprzednika, ale tutaj cały czas schodzimy nieco w dół, jeżeli chodzi o stopień ochrony, ale dalej jesteśmy w tej grupie, którą ja właśnie sobie tutaj wyselekcjonowałem jako te pokrowce o podniesionym poziomie zabezpieczeń. I mamy coś, o czym wspominałem przed chwilą, czyli tutaj jest trochę skromniej, jeżeli chodzi o stylistykę i może dzięki temu również bardziej elegancko. Tak etui wykonane jest w środku, tak prezentuje się z zewnątrz. A teraz zobaczmy, jak pasuje na telefon i ja poopowiadam jeszcze chwilę o tym, co sobie o tym myślę i co tutaj ciekawego zauważyłem. Spasowanie, cały czas ten sam bardzo wysoki poziom, etui nieco może luźniejsze, ale tak jak wspomniałem, tutaj cały czas idziemy w dół, jeżeli chodzi o ilość materiału, którym nadbudowujemy tutaj telefon. Czyli tutaj tego towaru, nazwijmy to, jest po prostu nieco mniej wokół samego telefonu, ale to też sprawia, że etui jest mniejsze, lżejsze, dyskretniejsze. I w nawiązaniu właśnie do tego, co mówiłem w przypadku Rugged Armora, tam tych zdobień było kilka rodzajów. Tutaj mamy tylko właśnie ukośne ryflowanie, taką przyjemną falą przechodzące przez większą powierzchnię tylnej ściany obudowy i dół zmatowiony z delikatnym tylko logiem producenta, lekko chropowaty. Bardzo, bardzo elegancka rzecz. Bardzo delikatna, stonowana i nieprzesadzona, jeżeli chodzi o wzornictwo, a jednocześnie gwarantująca sensowny cały czas poziom ochrony. Doskonały dostęp do aparatu, delikatnie podniesiony tutaj jest rant, który sprawia, że aparat nie dotyka bezpośrednio powierzchni, na którą odkładamy telefon. To samo tyczy się frontu. Dostęp do złącza bezproblemowy i przyciski przeniesione dokładnie w tych samych miejscach, w ten sam sposób, czyli owalne, przyjemnie wyczuwalne pod palcem przyciski o w zasadzie niezauważalnej różnicy, jeżeli chodzi o siłę potrzebną do ich wciśnięcia i doskonale czuć pod palcem również to kliknięcie, czyli nie będziemy mieli żadnych wątpliwości, czy wcisnęliśmy, czy nie wcisnęliśmy przycisku. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Spigena, nie jeżeli chodzi o tą prezentację. Na koniec bowiem zostawiłem dla Was jeszcze jedną alternatywę, Fusion X od Ringke.
Dwa warianty, clear i kamuflaż. Tutaj mamy do czynienia z naniesionym deseniem, moro, kamuflaż i wersja z transparentnym tyłem. Te pokrowce nie różnią się od siebie niczym poza tym deseniem naniesionym na jeden z nich. Przyjrzyjmy się właśnie może w związku z tym tej wersji, ponieważ tutaj jest jeszcze odrobinkę więcej, żeby się temu przyjrzeć i o czym poopowiadać. Z czym mamy tutaj do czynienia? Etui jednoczęściowe, natomiast wykonane z dwóch materiałów, czyli poliwęglanowe plecki i poliuretanowe brzegi, poliuretanowa ramka wokół urządzenia. Dosyć mocno nadbudowane etui. Tego materiału jest tutaj sporo, on nachodzi sobie aż do wnętrza jeszcze takimi wypełnieniami. To wszystko nie tylko ma sprawiać wrażenie, że jest bardzo odporne, to po prostu jest bardzo odporne etui. To jest jedno w zasadzie z tych najodporniejszych. Myślę, że tutaj stopniem ochrony możemy śmiało wrócić do samego początku tego krótkiego zestawienia, czyli do wersji Tough Armor od Spigena. Pomimo że tutaj mieliśmy dwie aż warstwy, to z wielu względów poziom ochrony będzie bardzo, bardzo zbliżony. Mamy mocno nabudowany pokrowiec na rogach. To będzie gwarantowało nam oczywiście, że w przypadku uderzenia o ziemię siła będzie prawidłowo rozproszona i nie przeniesiona bezpośrednio na samo urządzenie. Świetnie wykonane brzegi, mocno chropowate, dzięki temu etui świetnie leży w dłoni. I to jest taka rzecz, która wydawałoby się może mało istotna, ale jeżeli chodzi o pokrowce ochronne, to to, na ile one w ogóle pozwalają nam lepiej chwycić telefon, na ile telefon po prostu lepiej trzyma się ręki w tym pokrowcu, to jest bardzo ważna cecha w przypadku ochrony, bo jeżeli telefon trudniej jest upuścić, to trudniej też go popsuć. A tutaj nawet taka drobna cecha, jak to zagłębienie na kciuk w tym miejscu. Oczywiście dla praworęcznych przede wszystkim, ale to jest idealnie po prostu w miejscu, żeby jeszcze wykorzystać właśnie nasz palec przeciwstawny do tego, żeby mocniej uchwycić, nie zasłaniając sobie telefonu. Oczywiście z drugiej strony palec wskazujący lewej ręki może się znaleźć w tym zagłębieniu, natomiast zdecydowanie wygodniej jest trzymać w tym ręku kciuk i uchwyt jest absolutnie pewny w tym momencie. Także pamiętajcie też o tym, że ochrona urządzenia to jest też nieupuszczanie go najzwyczajniej w świecie. A jeżeli już nam z ręki wypadnie, czy zsunie się z biurka, spadnie z biurka gdziekolwiek, No to warto mieć coś jeszcze nałożonego na nasz telefon, żeby zredukować ewentualne ryzyko uszkodzenia. Bardzo przyjemnie przeniesione przyciski. Każdy jest pokryty inną fakturą. Do góry mamy z trzema wybrzuszeniami, takie kropeczki, w dół gładki, włącznik karbowany. Także zupełnie po ciemku, z zamkniętymi oczami jesteśmy zawsze pewni, co właśnie jest pod naszym palcem. Dostęp do złącza USB bezproblemowy, miejsce na przyczepienie smyczy, mikrofon, wszystko jest tam, gdzie być powinno i nic nie jest zasłonięte. Wokół ekranu oczywiście delikatne nadbudowanie, które zapobiega porysowaniom obiektywów. A poza tym etui całkiem, całkiem schludne i fajnie łączące ten wysoki stopień ochrony i jednocześnie niebudowanie w zbędnych miejscach dużych warstw materiału. Także od tyłu mamy w zasadzie tylko sztywny poliwęglan, nie tak jak w przypadku Tough Armor, gdzie mamy całkiem dużo poliuretanu i jeszcze warstwę dopiero poliwęglanu. Jasne, to będzie chronić lepiej, ale czy to już nie chroni naprawdę nieźle? Oj, chroni, biorąc pod uwagę, że właśnie mamy jeszcze to połączenie elastycznego ze sztywnym, czyli sztywny przyjmie siłę, elastyczny ją rozproszy. Także w całokształcie ja uważam, że poziom ochrony jest bardzo zbliżony pomiędzy tymi dwoma, a ten jest ciut lżejszy, ciut cieńszy. O tym należy pamiętać przy jednoczesnym właśnie świetnym trzymaniu się w ręku. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o pokrowce z podniesionym poziomem ochrony telefonu, który chciałem Wam zaprezentować z naszej oferty. Linki do tych produktów znajdziecie w opisie filmu. A ja dziękuję Wam już za uwagę i polecam oglądać pozostałe nasze materiały. Tam regularnie będziemy dostarczać dla Was treści, które mam nadzieję, że będą pomagały Wam dokonywać wyborów i zapoznawać Was z naszym asortymentem. A teraz dziękuję Wam już za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.